Czuwaj, dzień dobry. Kolejny odcinek historii według Włodka poświęcam mezolitowi, czyli epoce, w której dominowała gospodarka związana z myślistwem i rybołówstwem. Co się działo na terenach Koronowa? No i tu mamy małą sensację. Mianowicie odkryto obozowisko mezolityczne na prawym brzegu rzeki Brdy, trzysta metrów powyżej mostu kolejki, kolei szerokotorowej. Obecnie jest tam żwirownia i tam znaleziono pozostałości kultury chojnicko-pieńkowskiej. Pozostały elementy kamienne, które pozwoliły zidentyfikowanie tej kultury. Rozwijała się około siedmiu tysięcy lat przed naszą erą. Rozwijała się prawdopodobnie około tysiąca do tysiąca pięciuset lat. I czym się charakteryzowała? Ano tym, że ludzie, którzy tam mieszkali, oprócz tego, że, że zajmowali się rybołówstwem, bo Brda była tuż obok nich, zajmowali się również zbieractwem roślin jadalnych oraz myślistwem. A jeżeli mówimy o roślinach jadalnych, to czy sobie możecie wyobrazić, że kłącza tataraku, kiedy się je wysuszy, można z nich zrobić swego rodzaju mąkę. I to tworzy doskonałą bazę do robionych posiłków. Często się dzieciaki, harcerze się mnie pytają, jak wyglądał dzień w tamtych czasach. Porządek dnia regulowało słońce. Ludzie wstawali wraz ze wschodem słońca i ruszali do pracy. Wszyscy, czy dorośli, czy też dzieci. Kobiety zajmowały się sprawami związanym, związanymi z gospodarstwem domowym, czy, czyli oporządzały upolowane zwierzęta, czy złowione rośliny, tworzyły skóry, tworzyły różnego rodzaju naczynia, na przykład naczynia na wodę z dużych konarów drzew. Poprzez systematyczne żłobienie tworzyły takie oto, powiedzmy, kubki prehistoryczne. Co robili mężczyźni? Myśli, mężczyźni z młodymi chłopcami szli na polowania albo szli na ryby. Wszyscy pracowali. Pracowali tak naprawdę do momentu, kiedy był swego rodzaju czas na obiad. Czas na obiad, czyli na ten główny posiłek, ponieważ w tamtych czasach również starano się w momencie, kiedy było jedzenie, robić takie duże obiado, kolacje, tak? W ramach których ci ludzie mogli się pożywić i w ramach których mogli się oczywiście spotkać. Niewątpliwie z uwagi na to, że te Ilości tych ludzi były nieduże. Sytuacje związane z obroną danego obozowiska nie były ważne. Najważniejsza była kwestia przetrwania. Kochani, to nie sztuka zrobić szałas latem i się w nim wyspać. Sztuka zrobić taki szałas, który przetrwa jesienne szarugi, deszcze, ale prawdziwą sztuką jest stworzyć szałasy, które, w których można przetrwać zimę. Dlatego te szałasy budowane przez przedstawicieli kultury chojnicko-pieńkowskiej, one były często wpuszczane w ziemię, stanowiły swego rodzaju ziemiankę. W środku to było ob, ob, obkładane gliną, często liśćmi, na to były skóry, to było wszystko bardzo uszczelniane. No, panował tam smród niesamowity, ale jak to mówił klasyk, lepszy smrodek niż chłodek, tak? Szczególnie w zimie. Warunki do przetrwania były naprawdę bardzo trudne. Dlatego śmiertelność wśród tych ludzi też była bardzo duża. Przeciętny wiek życia człowieka w tamtym czasie to, to jest około trzydzieści trzydzieści pięć lat. To jest góra. No i tak to wyglądało w mezolicie. O następnej epoce kamiennej opowiem Wam w kolejnym odcinku Historii według Włodka. Dziękuję, czuwaj.